Bo popatrzmy, tutaj myślę, że taka podstawowa różnica między, między buddyzmem a chrześcijaństwem tutaj byłaby taka, że mm, poza bardzo szczególnym, być może mistycznym kontekstem, no chrześcijanin, żaden chrześcijanin nie powie, że staje się Bogiem, tak? Że, żaden, żaden chrześcijanin nie powie, że staje się Jezusem, tak? On może go odnaleźć czy poczuć go w swoim sercu, natomiast by tak rzec, obiekt kultu tej religii nie staje się urzeczywistnionym celem praktykujących, tak?
Mm.
Natomiast pod tym względem tutaj buddyzm jest zupełnie różny, dlatego że, że stan Buddy, który kiedyś można było obejrzeć na przykładzie historycznego Buddy, jest tym stanem, który osiągnąć ma każda istota, która będzie praktykować nauki buddyjskie, ponieważ każda ma ten zalążek w sobie, więc definitywnie tutaj w buddyzmie założenie jest takie, że ten, kto praktykuje buddyzm, staje się tym ostatecznym celem nauk buddyjskich, ostatecznym punktem odniesienia, jakim jest Budda, tak? Bo Budda, zwykle my rozumiemy to, pewnie to słowo, jeżeli je, je słyszymy w Europie, zwykle to słowo Budda pewnie kojarzymy z historyczną postacią i jak najbardziej jest to oczywiście uzasadnione, gdyż Shakyamuni tak siebie nazywał, ale Budda oznacza tak naprawdę właśnie ten niedualny stan przeżywania, o którym przed chwilą mówiłem w kontekście medytacji, tak?